Witajcie na kanale U S Cars, ja jestem Damian i dzisiaj zrobimy sobie przegląd cukiereczków, które przyjechały do nas na plac w Tarnowie. Dobrze, więc jesteśmy już na placu, idziemy zobaczyć, co nam przyjechało. Zaczynamy od B M ki, B M ki X cztery z dwa tysiące szesnastego roku. Bardzo kosmetycznie uszkodzona, będzie przyjemna naprawa. E, tutaj mamy akurat wersję kanadyjską. Jak mówiłem, szesnasty rok, dwulitrowa benzyna, oczywiście X-Drive, dwieście czterdzieści jeden koni. Mm, bardzo ładny egzemplarz. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Zobaczmy może najpierw to uszkodzenie. Tak ono się prezentuje, czyli tak naprawdę mamy błotnik, zderzak. Maska jest cała, niepozaginana, więc jak najbardziej ok. No i pewnie będzie do kupienia parę plastików i to tyle, bo lampa też się ocalała, także jest wszystko elegancko. Chodźcie zobaczyć, mm, do tyłu, bo oczywiście X cztery, czyli nadwozie coupé. Bardzo, bardzo lubiane, tak samo na równo myślę z G L C Coupe i z G L E Coupe. Czyli mamy suwa i, i miejsca tyle co w coupé, no ale się podoba. Nie jest praktyczna, ale się podoba. Chodźmy do środka, bo tutaj też troszkę się dzieje. Mamy czarny lakier z białym wnętrzem, więc zapraszam z drugiej strony. Czekaj. Ale pięknie ugrzane. Dobrze, co my tutaj mamy w środku? Yy, klasyczna B M K, czyli ta akurat nie jest w M-Packu, ale to też nie szkodzi, bo, bo nie każda musi być, prawda? E, na plus tutaj mamy grzaną kierownicę, grzane siedzenia skórzane w białej, w białej skórze. Raczej to nie jest skóra, no ale z, przyjmijmy, że jest to skóra. Mm, białe skórzane siedzenia, dosyć ładnie zadbane. Mm, oczywiście ośmiobiegowy automat. Mamy tutaj też, y, ekranik już multimedialny. Mamy również zegary, mm, takie pół na pół, pół analogowe, pół, y, pół wyświetlacze. Oczywiście łopatki do zmiany biegów, mamy również kamerę cofania. Zmiana, e, trybu jazdy też jest, więc, y, mamy sport, e, Sport Plus w dwulitrowej benzynie dwieście czterdzieści koni, także można, można poszaleć. Mm, wiadomo, komfort i eko. Mm, co ciekawego, czarna podsufitka to zawsze dodaje smaku. Szyberdach, ładne wykończenie tunelu środkowego, takie drewienko lakierowane.
Bardzo ładnie to wygląda. E, no i to tyle. Mamy jeszcze klapę bagażnika otwieraną elektrycznie i zamykaną elektrycznie, więc też się przydaje w takim codziennym użytkowaniu. Około czterdzieści siedem tysięcy złotych trzeba za takie auto dać. Ten egzemplarz ma sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów przebiegu, mm, więc myślę, że całkiem ok przebieg jak na taki egzemplarz. I co? To tyle. Bardzo ładne auto. A, o, zapomnieliśmy o lampach. Oczywiście, żebym teraz nie popełnił faux pas. Biksenony tutaj są, albo ksenony i któryś wykreślimy. Eee, I doświetlanie zakrętów, więc bardzo przyjemne. Dobra, idziemy dalej. A gdzie idziemy? Do rama chodźmy może. <laughs> Zaczniemy od uszkodzenia, bo mamy dwie strony uszkodzenia, czyli przód i tył. Eee, podejdźcie i zobaczcie, jak to wygląda. Tak naprawdę uszkodzenie można powiedzieć centralnie. Nie jest źle, bo chłodnice są całe. Podniesiemy tą maskę. Proszę bardzo. Chłodnice mamy całe. Płyn chłodniczy jest? Jest. Więc nie ma tragedii. Oczywiście no belka będzie do wymiany, no bo to, to, to musia, musi być do wymiany, ale y, bardzo fajnie to wygląda, y, bo, no bo nie będzie trzeba rozbierać całego tego przodu, więc y, to na plus. Drugie uszkodzenie, znaczy resztę uszkodzenia mamy z tyłu. A no i oczywiście tutaj jeszcze, tak? Ta maska jest do wymiany, no bo jest pozaginana. Ten błotnik również, bo nam się tutaj nieprzyjemnie schował. E, to może byśmy odratowali. Myślę, że na pewno odratujemy, chyba że będzie to w dobrej cenie gdzieś tam do kupienia. Mm, ale idziemy do tyłu, bo, bo tutaj mamy też uszkodzenie. Będziemy musieli tą burtę wymienić, wiadomo, zderzak z tyłu i posprawdzać to e, pod kątem, czy to jest w ogóle proste. Ale myślę, że, że będzie proste, a jak nie, no to zrobimy tak, żeby było proste. Mm, I tyle. Myślę, że nie ma co tutaj za dużo mówić z zewnątrz. Wchodzimy do środka, bo tak naprawdę w środku się najwięcej dzieje. Mamy tutaj Rama tysiąc pięćset Longhorn w wersji Crew Cab, czyli duża przestrzeń na, dla pasażerów i Longhorn gwarantuje nam naprawdę świetne wyposażenie. I zobaczcie, przyjęło się, że pick-upy to są takie auta do pracy, robocze, ale tutaj no nie ma opcji, żeby to było auto robocze. Wnętrze jest y, luksusowe, jak na pick-upa, jest bardzo luksusowe. Mamy wszędzie skórkę, przeszycia, y, bardzo ładny kolor, w całe wnętrze jest brązowe.
Mamy drewniane wstawki, tu trochę pachnie Teksasem z tymi przetłoczeniami czy wypaleniami. Co najważniejsze, siedzenia przód i tył mamy wentylowane. Wszędzie mamy oznaczenia w wersji Longhorn, żebyśmy nie zapomnieli, czym jeździmy. Naprawdę masa miejsca w środku, ogromny tunel środkowy, potężna deska, również wykończona przeszyciami, skórą i drewnem. Grzana kierownica, kamery trzysta sześćdziesiąt, aktywny tempomat, panorama na całym dachu, e, Harman Kardon gra. No wszystko, wszystko, czego by się chciało od y, dobrze wyposażonego auta. E, nawet bym powiedział, że wyposażenie godne dobrego sedana, dobrej limuzyny. Silnik pięć przecinek siedem litra, V osiem i trzysta dziewięćdziesiąt pięć koni generuje ten silnik. Mm, oczywiście napęd na cztery koła. Ten mamy akurat z technologią e-Torque. Ten egzemplarz ma sto dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów przebiegu i takie egzemplarze ze Stanów możecie kupić od około dziewięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom, więc myślę, że bardzo fajna cena, jak na auto, które ma pneumatykę, czyli nie muszę mówić, jaki to jest komfort. Idziemy dalej. Więc kolejnym autem jest Corvetta, Chevrolet Corvette C sześć z dwa tysiące dziesiątego roku w pięknym, błękitnym kolorze i w wersji cabrio. No oczywiście no, pogoda nie dopisuje, ale, e, na pewno na lato się przyda, więc dobry czas, żeby sobie takie coś kupić, naprawić i na wiosnę będzie gotowe. Auto kupiliśmy uszkodzone z lewej strony, dosłownie do wymiany mamy drzwi, no i błotnik, poszycie błotnika, e, które jest wiadomo z tworzywa sztucznego, więc, e, pół biedy, nie trzeba będzie się tu męczyć, e, z blacharką. Środek bardzo standardowy, od razu uwagę zwraca nam to logo między fotelami. Ja uwielbiam te fotele, są takie mm, mięsiste, nabite. Bardzo fajnie to wygląda, pasuje to do tego auta. Mm, deska rozdzielcza, taka bym powiedział ciosana, mocno, kanciasta, ym, no ale ma to swój klimat, ma to swój urok. Ym, no i oczywiście kierownica z łopatkami do zmiany biegów i, e, co ważne, auto jest w automacie i silnik, ale zanim przejdziemy do silnika, oczywiście to jest odkryte na potrzeby filmu i nie stoi to tak pod chmurką. Ym, może otworzymy, bo to ładnie wygląda. No i zobaczcie, jak to wygląda. To nie było czyszczone przed nagraniem, to tak przyjechało, więc naprawdę świetnie to wygląda. Co my tutaj mamy? sześć przecinek dwa litra, V osiem, czterysta trzydzieści koni generuje nam to ta jednostka. Yy, napęd na tył, no bo jak inaczej. No i co tu więcej chcieć? Naprawdę świetne auto do zabawy, pięknie zaprojektowane, mm, ma parę takich smaczków, yy, i można naprawdę tutaj oko cieszyć. Najważniejsze jest to, że jest to dwa tysiące dziesiąty rok i ma tylko sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Oczywiście za to trzeba było dołożyć na aukcji, bo wyszła pod dom w okolicach sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, ale myślę, że za takie egzemplarze akurat warto dołożyć. No ale tył, jak tył w Corvette, cztery, cztery takie lampy, cztery również końcówki wydechowe.
Delikatne, subtelne bym nawet powiedział, światło stopu i tyle. Nic więcej nie potrzeba, jest to bardzo charakterystyczne i na pewno rzuca się w oczy na drogach. Z tej perspektywy również zwracają nam uwagę piękne, chromowane dziewiętnastocalowe felgi. Dopełniają one wyglądu yy, dla tego egzemplarza. I to tyle. Idziemy do Audi A cztery, czyli bardziej przyziemnego auta, bardziej takiego no na co dzień. Oczywiście korwetą nie będziemy jeździć na co dzień, choć są tacy, co i po bułki nią jeżdżą, ale na pewno A cztery będzie łatwiej, przyjemniej, e, szczególnie w taką pogodę. Oczywiście pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to ten znaczek S-Line'a. Uszkodzenie. Uszkodzenie. Przednie i tylne drzwi są uszkodzone i odwieczne pytanie, czy słupek oberwał, czy słupek dostał. Tak, słupek dostał, słupek oberwał. Trzeba będzie zrobić to poszycie tego słupka, więc zajmiemy się tym, przygotujemy to auto tak, żeby miało ręce i nogi, żeby jeździło, jak to mówią, nie zostawiało czterech śladów. Na pewno je Wam pokażemy, jak będziemy mieli okazję, jak już będzie gotowe, a może i nawet w trakcie naprawy, zobaczymy. Ale oprócz uszkodzenia warto też powiedzieć, że faktycznie auto jest fajne, bo ma około sto dziesięć tysięcy kilometrów przebiegu, jest w wersji Premium Plus, więc mamy super wyposażenie jak na takie auto, czyli Bang and Olufsen, mamy właśnie Quattro, mamy dwa litry, dwieście pięćdziesiąt dwa konie, Virtual Cockpit, pakiet zimowy, czyli grzana kierownica, grzane przednie siedzenia i grzane tylne siedzenia nawet, więc jest bardzo komfortowo. I oczywiście mamy LEDowe światła, więc co nam więcej potrzeba do, do takiej codziennej jazdy. Przejdźmy sobie może do tyłu, zobaczymy, czy też jest gdzieś tam uszkodzona. Co? Takie egzemplarze za czterdzieści pięć tysięcy złotych pod dom sobie kupicie bez problemu. Trzeba tylko poczekać oczywiście na, na aukcji, na, na coś fajnego, co Wam się będzie podobało. I tyle. Idziemy dalej. Ford Expedition Max. dwa tysiące osiemnasty rocznik tego Explorera. Uszkodzenie jak widać. Szczęście w nieszczęściu, że lampa jest cała. Reszta jest tutaj do wymiany, jak widzicie, więc błotnik, zderzak, pewnie felga, no nie do uratowania, trzeba będzie oponę kupić i też wymienić parę elementów zawieszenia, no ale przy takich uszkodzeniach, no to jest nieuniknione. sto trzy tysiące kilometrów przebiegu, yy, więc bardzo fajny przebieg, jak na takiego suwa czy woła roboczego, bo to naprawdę bardzo dużo może zabrać na, na haku, więc jak jakąś przyczepę, czy naczepę, czy cokolwiek innego chcecie ciągnąć, to to się na pewno nada. trzy i pół litra EcoBoost, oczywiście w układzie V sześć, trzysta siedemdziesiąt pięć koni generuje ta jednostka.
Oczywiście napęd na cztery koła, więc yy, zbiera się dobrze, jak na takiego suwa, yy, ale co najważniejsze, tutaj, tak jak już mówiłem, jest wersja Max. Nie jest to zwykły Expedition, tylko jest to jeszcze bardziej przedłużona wersja. Ten egzemplarz ma osiem miejsc siedzących, no więc jest miejsca w opór. Co my tu mamy? Tak samo jak w ramie, szeroki, bardzo szeroki tunel środkowy. Na tym podłokietniku można obiad jeść. Pierwsze się rzuca w oczy, potężna panorama, a drugie, co się rzuca w oczy, to długość tego auta. No naprawdę jest tam sporo, sporo, ile to, nawet nie sporo. No tam jest daleko po prostu, no trzeba krzyczeć do ludzi z, w ostatnim rzędzie. Tutaj jest bardzo dużo przestrzeni. Dodatkowo mamy szare, skórzane fotele, też oczywiście podgrzewane, wentylowane. Mamy również deskę. Niby to jest jakaś tam skórka z przeszyciami, ale jest mniej luksusowo niż w ramie tysiąc pięćset. Mamy tutaj automat dziesięciobiegowy. To jest ciekawe, wybieranie trybu jazdy. Co warto wiedzieć, jako jeden z nielicznych S U V-ów ten Explorer jest nadal produkowany czy postawiony na ramie. Nie jest to konstrukcja samonośna, tylko taka typowa rama jak do pick-upów, więc y, może być to przydatne, jak będziecie kupować takie auta gdzieś tam uszkodzone tyłem, czy, y, czy jeszcze mocniej przodem. I tyle. Jak widzicie, odnośnie pirotechniki nic nie jest wystrzelone, więc y, naprawy tylko będą odbywały się zewnętrznie. I to tyle. Wychodzimy. Takie egzemplarze możecie sobie kupić od około osiemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Yy, więc myślę, że tragedii nie ma. Oczywiście wiadomo, trzeba do tego doliczyć większą akcyzę i, i naprawę, ale też nie wychodzi to źle. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was oczywiście do kolejnych filmów, a tymczasem zostawcie suba i łapkę w górę. Widzimy się niedługo.